O, okej, dobra. Rozwaliliśmy je. Lawa? Co tu lawa robi? Au. To jest te kolce. O Boże. Dziwna ta dżungla. Mm, mamy to, mamy to. Tak, ale potrzebujemy więcej. Wygląda na to, że jedną z, chyba jedyną drogą jest ała. Nie, jedyną drogą nie jest ała, ale jest zabijanie tych potworów, bo chyba tylko one dają jakieś, jakiś praktyczny sprzęt. No, idź sobie. Mm. O, co to? Czemu jakiś taki domek ze złota tu jest? Hmm. Chwila. Oj, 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 nie wtrąć mnie tylko do tej lawy. By to zrobił, gdybym tylko tam poszedł. Zaraz go zastrzelimy i już nie będzie problemu. Boże, gdyby tak myśleli ludzie, to by było. Na szczęście ja nie jestem człowiekiem. Haha. O, tak. Mm, nie wiem, ten odcinek może być podzielony nawet na dwie części, ponieważ nie zamierzam stąd wychodzić. Mm, chwila, użyjmy tego, póki mamy manę. Napijmy się, póki mamy moc. Strzelmy w tego potwora. O! Stworzyło tam się coś. Przecież tego przed chwilą tu nie było. Dzień dobry. dwieście życia? Ale hardy człowiek. I hys... Ej! Czemu te potwory tutaj także są? No, pszczółki. Papaśki. Papaśki, dobra. I idziemy. Mm, chwila. Tutaj sobie ustawmy. No, idź sobie. Nie chcę cię tu. O, o. Jestem otoczony przez potwory w tej dżungli. Podobno są tylko dwa, ale z jaskiń też nam tu wpadają. I są proste, łatwe, ale mogą nas zabić. Tak więc lepiej nie ryzykować. Oho, dzień dobry. Nie, spaliło się. Dobra, może tu znajdziemy jakiś przydatny sprzęt. Bo takie budynki wyglądają obiecująco. Tutaj najpierw ogołoćmy to i otwórzmy skrzynię. Co mamy? O, świetnie. Mogą się przydać. Wstawimy je zamiast głębokościomierza. A teraz wywalimy sobie ten lusterko to.
O, proszę. Od razu jakieś jeszcze przydatne sprzęcik mamy. Topaz. Ale nie mam miejsca w ekwipunku tradycyjnie. Au. Co możemy wywalić? Nawet kosz na śmieci możemy sobie zrobić. Wywalamy e, pajęczynę. No nie, nie wyszedł kosz na śmieci. Te grzybki nam nie są potrzebne aktualnie. Dirt nam nie jest potrzebny. Nie przyda nam się bal o hurt. Tak, wyrzucam go. Mm, nie przydadzą nam się butelki. No, okej, dobra. I idziemy dalej. Wydobywamy sobie. Pac, pac. Zaraz znowu będę musiał opróżnić, bo zebrałem masę nieprzydatnych rzeczy przed chwilą. No, idź sobie. Mm, podobno zostawiłem jakieś złoto w dungeonie, w skrzyniach. To znaczy pieniążki. Ale nie wiem, nie widziałem ich. Tak więc, e, jeżeli ktoś je widział, to niech mi powie, gdzie w takich skrzyniach są pieniążki. Bo coś nie kojarzę, konie, aby one tam były. No. Ach. Rozwalamy sobie te ciernie. Zbierzemy sobie jakieś surowce, bomby. Bomby nam nieprzydatne są. Ale te świństwa perfidne. Dobra, tam gdzie lawa to nie idziemy. Ale tutaj sobie zrobimy przejście. Ciekawe, czy dżunglę można sobie wyhodować od tak, po prostu. W sensie, że doprowadzamy ją sobie gdzieś, a następnie sobie wyhodujemy na przykład tuż przy bazie nam dżunglę. To by było fajne. Wow, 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 wow. Idź, giń. Teraz jeszcze to. A, prawie zginąłem. Łatwo się zagapić. Um, tadam. Możliwe, że już jesteśmy w drugiej części, tak więc pozdrawiam was. A jeżeli nie, to się wygłupiłem. Hihi. Um, tak. No. Wytrzymałe, nie powiem, ale nic specjalnego. Come on, jest tu coś wartego uwagi. Jesteśmy dziesięć procent szybsi, ale chwila, potrzebujemy dwadzieścia tego i dziesięć tego, albo odwrotnie. Tak czy siak potrzebujemy dużo wina.
Mhm. W dół się wkopiemy. Au, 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 te kolce tutaj naprawdę kłują. Hmm, tak, już nie wiem, co mam mówić, ponieważ cały czas mówię to samo. Kit, kto by się tam przyjmował? Robię to dla przyjemności. A. Hyc. Hyc. Kabum. Okej. Po co mi ten mod? On mi nie jest przydatny. I tutaj wywalamy. Kabum. I tutaj wywalamy. Nie, bo nie uda mi się wyjść. Dobra. Pokopiemy już normalnym sposobem. O, czekają na nas. Miło, że poczekaliście, ale ja przyszedłem was zabić. A masz. No, zabić powiedziałem. Giń! Um, hmm. Okej. Jeszcze więcej. Au. Pijemy. Rozstrzeliwujemy. Rozstrzeliwy. Strzelamy. No, bumerangiem może łatwiej. A, tak, właśnie. No więc jesteśmy sobie w dżungli, nie ma tu nic specjalnego, ale przynajmniej kolejny jakiś ładny teren do zwiedzania. Gdzie to wino? No, giń sobie. Man eater. A, okej. Au. Au. Gulp. Tak. Będę teraz stworzył wyrazy dźwiękonaśladowcze, aby e, udawać, że coś mówię. O, dużo tej lawy. Całkiem nisko musimy być, ale nie chce mi się sprawdzać. Głupio, że nie można przytrzymać. I tylko trzeba cały czas naciskać. Co tam mamy? Nie wiem, ale tam nie zejdziemy, bo tam jest lawa. Hyc, okej. Eee, no, come on. Szukam wina. Oj, i laguje trochę. No, nic sobie. Dobra. Eee, tutaj otwieramy, odpalamy i działa. Hmm, tak, już na pewno jesteśmy w drugiej części, ponieważ wątpię, by aż tyle. E, tak dużo czasu było, te piętnaście minut, na które zawsze mi nie starcza i muszę robić jakieś cięcia i obcinać niektóre rzeczy. Ale no, come on, szukam wina, mam tylko dwa. Nie wiem, gdzie je mogę znaleźć.
Mhm. Hyc, hyc. O, tutaj mamy jakiegoś itera. Z nich mogą, że wypada to wino. Wiem, to nie jest wino. Tak sobie żartuję. Tak samo jak żartuję sobie z koprem. Aby nie było, dostałem już prywatną wiadomość, że koper to nie jest koper tak naprawdę, tylko miedź. Dobra. Biegamy sobie, biegamy, ale tu nic specjalnego nie robimy. To samo co wszędzie. Czyli po prostu strzelamy. I inne takie. Ile mamy naboi? O, jeszcze sporo. Wkurzające są te pszczoł, pszczółki. Wino? Nie! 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 Cholera! Aaaa! Cholera. Nie wyszło. Nie wyszło do cholery. Nie wyszło. Czyli... O, co tu mamy? Kobaltowe spodnie. Kto co lubi. Tak, nie wyszło. Dobrze, a więc czekajcie, zrobię cięcie, zobaczę jak stoimy z czasem. Okej, stwierdziłem, że e, już tam nie wrócimy, ale za to pokażę wam niespodziankę. Kolejną. Otóż znalazłem sobie podczas jednej z moich wypraw taką grzybolandię i no właśnie, przyda się nam do stworzenia lepszych miksturek, ponieważ już zaczynamy mieć tyle życia, trzysta dwadzieścia, że miksturki, które mają sto, regenerują sto, nie są wystarczające. Tak, tak więc e, mamy takie coś, e, wykopmy to sobie, tylko rozstrzelamy tego szkieleta i... O tak, te grzyby. To jest to. I z tego można zrobić farmę. Tak, zdaję sobie z tego sprawę. Ale sądzę, że aktualnie nie ma takiej potrzeby po prostu. Mm, o, bo ponieważ, bo ponieważ mm, zebraliśmy właśnie dziewięćdziesiąt dziewięć tych grzybków. To starczy nam na sto dziewięćdziesiąt osiem tych e, miksturek. Sądzę, że jest to wystarczająca ilość. Mm, tak, dlatego więc po prostu mm, bierzemy teraz nasz magiczny sprzęt i wracamy do domku. Jak zrobić teraz sobie lepsze miksturki? Otwieramy nasz magiczny ekwipunek, kiedy jesteśmy przy stole stolarskim, czy tam przy alchemicznym i z dwóch słabszych i jednego świecącego tworzymy sobie jedną mocniejszą.
Czyli się pomyliłem, jednak starczy to na dziewięćdziesiąt dziewięć miksturek. Ale to nam wystarczy. Okej. Mamy dwadzieścia siedem lepszych miksturek i to nam w zupełności starczy. Dobra, więcej nie przynudzam, tak więc zakończam ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie. Szkoda, że nie mogliśmy tam więcej pobyć, ale no, sami widzieliście, jak to się skończyło. Dobra, tak więc bywajcie i ja się zmywam.